Isaac Newton, wybitny angielski fizyk, matematyk, filozof, mawiał, że jeśli widział więcej, to dlatego, że wspierał się na ramionach gigantów. Takimi gigantami w wymiarze Uniwersytetu Ekonomicznego w Poznaniu byli w tym roku dwaj wybitni amerykańscy uczeni, profesor Michael Porter z Uniwersytetu Harvarda oraz profesor Oded Galor z Brown University. Obaj panowie uzyskali najbardziej zaszczytne wyróżnienie, jakim jest tytuł doktora honoris causa naszej Alma Matris.
Jesteśmy dumni, że do grona doktorów honorowych Uniwersytetu Ekonomicznego w Poznaniu dołącza człowiek wybitny, profesor Oded Galor, jeden z najwybitniejszych ekonomistów światowych, człowiek, który miał istotny i ma wpływ na rozwój ekonomii, jest twórcą jednolitej teorii wzrostu gospodarczego, jest jednym z najczęściej cytowanych ekonomistów światowych. To jest zaszczyt, mamy nadzieję, jesteśmy przekonani, dla samego wyróżnionego, ale również dla uczelni, która ten tytuł profesorowi Odedowi Galorowi nadaje.
Zapisy obowiązującego statutu uczelni wymagają, aby z wnioskiem o nadanie tytułu doktora honoris causa wystąpiła do Senatu uczelni Rada Wydziału. W tym przypadku z wnioskiem takim wystąpiła Rada Wydziału Informatyki i Gospodarki Elektronicznej, natomiast Rada Wydziału Gospodarki Międzynarodowej jednogłośnie poparła wniosek o nadanie tytułu doktora honoris causa profesorowi Odedowi Galorowi. Wskazuje to na ogromne uznanie, jakim cieszy się ten jeden z najwybitniejszych współczesnych ekonomistów na świecie.
Profesor Oded Galor jest twórcą jednolitej teorii wzrostu gospodarczego, autorem około 50 artykułów opublikowanych w najlepszych czasopismach na świecie, twórcą, redaktorem naczelnym znakomitego czasopisma Journal of Economic Growth, jednym z najbardziej cytowanych ekonomistów na świecie w Web of Science, a od 2011 roku, kiedy to wydawnictwo Princeton University Press opublikowało jego książkę Unified Growth Theory, jest jednym z poważniejszych kandydatów do nagrody imienia Alfreda Nobla, przyznawanej ekonomistom od 1969 roku.
Profesor Oded Galor, patrząc przez pryzmat wzrostu gospodarczego, który stanowi dla niego fundamentalną kategorię, wyjaśnia różnice, jakie występują w światowym, dalece zróżnicowanym poziomie bogactwa, zdrowia i edukacji. Różnice między najbiedniejszymi i najbogatszymi rejonami świata w ostatnich dziesięcioleciach i stuleciach znacząco się pogłębiły. Można powiedzieć, że badania profesora Galora dotyczą poziomu życia rozpatrywanego globalnie i z tej perspektywy powinny zainteresować bardzo szerokie grono osób.
Doktor honorowy staje się w momencie nadania członkiem wspólnoty akademickiej. Jesteśmy zatem dumni, że członkiem wspólnoty akademickiej Uniwersytetu Ekonomicznego w Poznaniu staje się człowiek tak wybitny jak profesor Oded Galor.
Serdecznie zapraszam Państwa na dwa wykłady w dniu 15 października bieżącego roku. Pierwszy inauguracyjny, drugi otwarty na temat korzenie nierówności w bogactwie narodu. 2 dni później profesor Oded Galor wygłosi wykład na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika na temat korzenie, biogeograficzne korzenie bogactwa narodu. Wybór miejsca wygłoszenia wykładu nie jest przypadkowy, ponieważ Mikołaj Kopernik, Karol Darwin, Isaac Newton i Albert Einstein to giganci, na których opiera się działalność naukowa profesora Odeda Galora.